May the Force be with us.
Ma a a Aris. Ma Maris, jesteśmy w jakiejś grze. O, jesteśmy jakimś... Ej, jesteśmy jakimś ludziem. No. Halo. Halo. Cześć wam wszystkim, ja jestem waszym królem. Wy jesteście wrogami? Nie, nie jesteście wrogami. Jesteście moimi e, co, e, człowiekami, tak? Jak jesteście moimi człowiekami, to już. Aport, aport już lecicie, ale o, o już jeden się posłuchał. Ale... Ej, dalej, aport, ej, bo już za nas strzelają. Strzelają. Czekajcie. Ja muszę rzucić w ciebie. Nie, o, czy ja go zabiłem właśnie takim czymś? O, jak słyszycie jakieś dźwięki z tyłu, policja już. C H, C H. Ej, bo nie. Ej, bo ja chyba zabiłem swojego. Dobrze? Zabity, zabity, dobrze. Ja nie jeszcze nie umiem w to grać, bo zaś mi Morris odpalił. A to nas chyba, nie? Nas? Nas, dobrze. To można iść dalej, można iść dalej, czekajcie, bo miecz się schował. Ej, czemu miecz się schował? Halo? Miecz, otwórz się. O, już go zabiłem. Czekajcie. Dobrze. E, chyba jeszcze nauczyłem tym grać. Strzelaj, dobrze. E, dziękuję. To wystarczy prawy przycisk myszki kliknę. No i zabi- czekajcie, bo znowu strzelają. To niebieski to mój? A to mój, dobrze. Czekajcie, bo tutaj coś, jakieś płomienie są w ogóle, tam coś ucieka. Ej, bo muszę go chyba gonić. A dobrze, to jest taki wyskok, który nie powinienem w ogóle użyć. A to culu muszę cię złapać. Muszę cię złapać. Jezu, jak go rzuciło, Boże, ty jesteś prześwietny. Czekajcie, bo tu muszę zeskoczyć sobie na dół. Ta, o, tu muszę zejść chyba. A, mój taki lata sobie prześwietnie. O, jesteśmy w jakimś tunelu teraz. No to cudownie. Tu pewnie jakieś stoliki będą. Zdrowie bohatera, dobrze. Podniosłem. O, jak prześwietnie. A w ogóle wszystko jest chyba na maksymalnym. Znowu karetka jedzie. Halo. To mój? To mój, dobrze. Nie mogę go przeciąć w pół, to znaczy, że mój. Dobrze, no znowu karetka pojechała, jakaś prześwietna, ale ja tutaj sobie nie przejmuję się i nagrywam, bo przecież wam to nie przeszkadza, nie? Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza. Jeżeli wam przeszkadza, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli wam nie przeszkadza, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję. No i mam nadzieję, że wszystko wam się świetnie podoba, czy tylko żadnych stolików nie ma. A mam tam pójść, dobrze? No to już tam biegnę, już tam biegnę. Ej, po płomieniach to może... O, panie, ty chcesz chyba dostać łomot. Dobrze, dwóch odrzuciło. Ty jesteś niebieski, o już jesteś biały, teraz jesteś biały, teraz jesteś biały. I teraz robię takie coś. Dziękuję. Jezu! O, jakie płomienie mnie tutaj atakują. Wygrywamy prawie, już wygrywamy. Ty jesteś tutaj, dobrze?
Dobrze, już cię podniosłem, dobrze, dziękuję. Jakbym się tak nie skupiał na tej grze czy coś takiego, ale... No po prostu wolę walczyć. Wolę walczyć niż przegrać. Tam jest jakiś ciul. Dobrze. I ciebie zneutralizujemy. Ciebie też. Dziękuję. No i ogólnie jak widzicie, mam teraz pełną wersję gry. To sobie wreszcie e, Mori zainwestował i musiałem mu też zabrać pieniążki. Ale tam nie gniewajcie się na mnie, ja jestem dobrym królem. E, Mori zawsze na mnie zarabia, więc... Morris, prawda? Prawda, że się nie gniewasz? No, nie gniewasz się, nie? Bo to dzięki tobie w sumie mam tą grę. Muszę tam dobiec, muszę dobiec, muszę dobiec. Jestem pierwszym królem na górze. Jestem tutaj na górze, teraz już zdobywam to. Dobrze. Zrobię bohatera, to już lecimy przeciwnie. No to teraz ciuliki, ja was tu zabiję. Ja, o, jaki laser zielony mnie tu strzela. Dobrze, tego zabity. Yy, ty w ogóle tam jakiś snajper jesteś, czy coś? Dobrze, to ciebie mogę zabić. O, wróg namierza, namierza. O, namierzył. O, namierzył i zniknął. O, ty jesteś snajperem chyba, wiesz? Ty jesteś snajperem. Gdzieś to jest jeszcze jakiś zielony, czy mi się wydaje? O, ciebie to można zabić. Ciebie zdobyć, zdobyć. Dobrze, ciebie zabić, dobrze. Ty jesteś jeszcze... Dobrze. On się, oni się sami zabijają, bo oni są czulimi, czulikami, którzy, wiecie, oni w ogóle nie potrafią walczyć. Bo ja jak walczę, bo ja jak walczę, zaraz wam pokażę, patrzcie. Ja sobie biegnę w ich stronę, biegnę w ich stronę, biegnę w ich stronę. Nie, tutaj tak fajnie, świetnie. Rzucę, robię tak. Jestem taki zajebisty, że, no, że ich zabiję. Dobrze, oni się sami zabijają, bo oni są celami i strzelają sami. O, tutaj coś... Ja ich nie widzę. Halo. Dobrze. O, już chyba wygrałem. Eee, ta, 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 Morris. Wygraliśmy już wszystko chyba. Żeśmy wygrali? Halo? Misja udana, dziękuję. Ja jestem... Czemu jestem Amogamer? Mary... Marisy, ty na pewno kupiłaś tą grę. Na pewno kupiłaś? Nie oszukujesz mnie, nie? Na pewno. No przecież to jest konto Amoka, no przecież on mnie zabije. Ej, ej, mu muszę kończyć, bo chyba wrócił. Y, y, już, dobrze, to ja się z wami żegnam, bo Amok wrócił. Y, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, człowieki, ja szybko, bo mnie Amok zabije.